Siema ludzie, dzisiaj zakup nowego nabytku. Dzisiaj sobie właśnie tym czymś pojedziemy do miasta. Eee, spyta, kupić ciągnik. Znaczy albo ciągnik, albo jeszcze maszyna. Nie wiem. Jeden pan pozwoli mi się... Znaczy no, patrzyłem na O L X-ie, żeby znalazł tam jedno ogłoszenie. Ciekawe nawet. Ja słuchajcie, teraz tam jadę. Z tym, że to mam wstać zaczep. Wiecie co? Nie. Jakoś wiem, co tam zakupię. Wezmę sobie, słuchajcie, ciąg. Do tego, słuchajcie, kurczę, przejedziemy się Ursusem. Znaczy, wcześniej zamówię tam tego ciągnika. Ten pan ma ciągnik, jest właśnie traktor, jeszcze tą maszynę. A co chcę zakupić? Yy, za chwilę zobaczycie. Okej, słuchajcie, jedziemy. Jak to się fajnie... To jest oczywiście seria R P, jak to mówił Polski X jeden. Chciałem to trochę ciszę. To pewnie drę. Cóż. Idziemy sobie do miasta. Tam gdzie muszę robić. I też, żeby to nie było jakoś... Nie chcę też, żeby to było jakieś mega krótkie. Idziemy do miasta. Na wieś, dokładnie. Na rynek. I właśnie tam jest ten pan. Widzę trochę dziwnym ciągnikiem. Bo ja wyjechałem z gospodarstwa bez niczego. Oczywiście, słuchajcie, zawsze musiałem coś kupować, jakiś film dodatkowy. Teraz nie, słuchajcie, to ma być seria E T bardzo realistycznie prawdziwa. <laughs> Nie wiem, nawet co znaczy R P. Yy, tak naprawdę jestem sam na serwerze. Tylko że właśnie chcę, aby to wyglądało jak najbardziej realistycznie, że po prostu... Zobaczycie. Miesiąc temu robiłem. Żeby to fajnie wyglądała ta seria.
Zobaczymy sobie. Jest taki Hania w tle. Oczywiście ten case nie dostać, słuchajcie, nie wiem, czy czasem to się nie zakupimy. Idziemy sobie jeszcze i zobaczymy sobie. Patrzcie, wygląda to jak nasz Ursus. Yy, tam, tamten pierwszy dom, to widzicie ten biały, to nie jest chyba ten. Nie jest ten. Ten dalej jest. Teraz słuchajcie, wjedziemy sobie. Ej, no fajny w sumie, widzowie. Chcę sobie go zakupić. Hmm. Teraz taki większy ciągnik, ale wiecie co? Ja nie chcę pozbywać Ursusa. Patrzcie, jaki fajny Ursusik. No na razie, słuchajcie, sobie takie. Ja mamy i czasem nie, nie wiem, czy teraz sobie kupimy. Czy to będzie jeden z większych wypadów. No i przepraszam, to co jest? Pomyliło mi się, słuchajcie. Ale pan się mnie pytał, żebym ja do niego jeszcze dzwoniłam. Jeszcze, żebym to lepiej zaparkował samochód, więc słuchajcie, ja mu zaparkuję. Ale luksus. To skąd ten pan miał na to pieniądze? Wiedział nawet, że mógł... Pan mówi, że już będę wciąż, bo jemu i tak się opłaca. Ciągłe pomaganie sąsiadom, yy, nudzi pomaganie w koszeniu trawy, czy tam czymś. Jezu, idę spytać. Yy, co właśnie z tą kosiarką. Okej, okay. Yy, tak, dostałem pozwolenie, aby tą kosiarką przejechać. Spytałem, widzi pan pozwolenie na wsiąść do ciągnika. W sensie ja, ja to oczywiście z, jak zwykle wsiąść muszę. Ej, no patrzcie, to jest składane. Ej, no ten pan kurczę bogaty. Jak kosi? Ej, no słuchajcie, kosi? No kosi. Słuchajcie. Bo... Ja to wezmę. Przez panem ugadywał, zapłaciłem mu, bo dał mi to za sześć, yy, ile to tam było? Yy, a, osiem tysięcy, tak, osiem tysięcy. Za taką kosiarkę. Powiem wam, że nawet fajna cena. Wziąłem sobie mojego Ursusa. Już wytasać na gospo. Chodź. Bierzemy. To ciężko to trochę widzę.
Co sobie skoro składałem, to sobie słuchajcie, to złożę. Czy tutaj sobie nakręcimy i wracamy. Patrz, kurczę, jakie luksusowe to są rzeczy. <coughs> No to ten fajny, fajny ciągnik. Ale ten case, słuchajcie, mnie najbardziej interesuje. Znaczy, nie czy sobie czasem nie zakupić na gospodarstwo. Ale słuchajcie, nie wiem, nie wiem. Ja to dzisiaj jedzie na case, to pozdrawiam. A i polski X jeden oczywiście. Pozdrowienia. Dla Szymon Badger. Chodzi o twojego Discorda, Szymon Badger. Matkę, Badge. Jeżeli mnie oglądasz, to napisz w komentarzu, że to oglądasz. Samo jak ty, polski X jeden. Za... Napiszcie w komentarzach hashtag hashtag kosiatka, to wam przypnę serduszko. Hashtag kosiatka i przypinam serduszko. Każdemu, kto to napisze, przypinam serduszka. Za hashtag kosiatka. Oczywiście jak chcecie, z małej, z dużej, jak tam chcecie. Hashtag kosiatka i przypinam serduszko. Przypnę tyle serc. <clears throat> I będzie komentarz. Nawet jak ich będzie dziesięć tysięcy. Najwyżej będę trzy godziny na tym siedzieć i nie grać w ogóle. Nie mógł. W odcinku też coś postaram się coś zasiać pole. No ale nie wiem, nie wiem. Skoro jesteśmy na gospodarce, a jest jeszcze jasno, chciałabym tego, słuchajcie, nie wypróbować. A w sumie i tak mam tutaj, słuchajcie, podałem dużą trawę. Chciałem, żeby ciebie jej nie skosić. Co? Już skoro już jesteśmy, no to złożymy sobie o... To nie Więc teraz trzeba dołożyć nabytek.
No, że się fajnie jeździ tym Ursusem. Naprawdę. Jak wam się to podoba taka jazda? Czy to takie ładne i takie fajne, słuchajcie. Nie wiem, to jak najlepiej, słuchajcie, wyglądało. Jeszcze najlepiej, jak najlepiej wygląda ten odcinek. Czekajcie, bo ja sobie źle jeżdżę. Znaczy, trochę ciężko jest. Tym, że to jest gra na tableta. Wiecie, polskie M X jeden też niezbyt idzie gadanie. Kurde. Na odcinku savingu. Saving to przepraszam. Już idziemy. A że słuchajcie, że nie ma to da. I on jakby prawdopodobnie to da usuwać. No także jak na razie tyle. Nie? Stawi moja ulubiona czynność, której jeszcze nigdy nie robiłem w tej grze. Słuchajcie, mycie ciągnika. Się ciągnika, bo teraz mam ciągnik, słuchajcie, już kombajna nie używaliśmy. Widzicie, troszkę zasyfiony ten ciągnik. No ja sobie łapię za to. No i praktycznie nie ma. Kurczę. Mam takie ustawienie, że to jest dziadowskie, kurczę. Nisko to. A ten też chyba bardziej nie będzie lśnić. Powiem wam, że na razie to chyba tyle.
Ja sobie tutaj stanę. Właśnie tym pięknym akcentem ten odcinek, słuchajcie, będzie kończony. Siemka, no i elo.